Być pełnosprawnym to tak naprawdę żadna zasługa, to dar, który każdemu z nas o każdym czasie może być odebrany. Pozwólmy więc niepełnosprawnym i członkom ich rodzin w jak najbardziej naturalny sposób włączyć się w nasze życie. Słowa byłego prezydenta Niemiec Richarda von Weizäckera to motto mikołajskich Warsztatów Terapii Zajęciowej. Dokładnie 15 marca minie 8 lat, od kiedy placówka rozpoczęła swoją działalność. Data jest dobrą okazją, by zaprezentować ośrodek.
Warsztat Terapii Zajęciowej w Mikołajkach rozpoczął działalność 15 marca 2002 roku. Organizatorem i kierownictwem tego wszystkiego to jest Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Mikołajkach, którego przewodniczącą jest Krystyna Pupek, a wiceprzewodniczącym pan Karol Skrzypkowski. I to właśnie z inicjatywy pana Karola Skrzypkowskiego i współpracy całego koła powstały warsztaty terapii zajęciowej.
Warsztaty terapii zajęciowej w Mikołajkach skupiają obecnie 45 osób. Uczestnikami zajęć są mieszkańcy powiatu mrągowskiego, gminy Mikołajki, Sorkwity i Piecki.
Przede wszystkim są to osoby z upośledzeniem umysłowym. Tych osób jest większość, ale mamy też osoby na wózkach, czyli po porażeniach dziecięcych, z zespołem Downa, osoby z paraliżem nóg, także różne osoby, ale większość z nich ma upośledzenie umysłowe mimo wszystko.
Warsztaty terapii zajęciowej to stosunkowo nowa forma rehabilitacji osób niepełnosprawnych polegająca na oddziaływaniu poprzez pracę. W mikołajskiej placówce działa 9 pracowni: plastyczna, krawiecka, gospodarstwa domowego, muzyczno-teatralna, rękodzieła artystycznego, zachowań społecznych, obróbki materiałów, ceramiczna i komputerowa. Umiejętnie dobrana terapia zajęciowa z uwzględnieniem zainteresowań, umiejętności i możliwości danej osoby może stać się dla niej najlepszą metodą rehabilitacji.
Sztuka, powiedzmy, wyzwala, tak? Pozwala znaleźć swoje, powiedzmy, własne techniki plastyczne na wyrażenie swoich emocji. I tym samym uważam, że my potrafimy, czy my, no, same całe warsztaty potrafią niektórym ludziom, powiedzmy, otworzyć. Są zamknięci w sobie często, Nie potrafią się wypowiedzieć słownie, a potrafią się wypowiedzieć przez sztukę. Powiedzmy, ich prace są specyficzne, bo malowane przez osoby z pewnymi, powiedzmy, słabościami, ale ta sztuka ich wyzwala. Pozwala im się wypowiedzieć we własny sposób, we własnej, powiedzmy, myśli, wyobrażeniach, to co widzą jak świat. To właśnie mamy przykład prac niektórych uczestników. Właśnie mamy taką uczestniczkę, to jest na warsztacie około 3 lat, przyszła dosłownie raz po szkole, jak dobrze pamiętam. W zasadzie nie interesowała się plastyką, sztuką. Tutaj się tak rozwinęła, że większość prac, które wykonuje, są naprawdę wspaniałymi rzeczami i są wysyłane na poszczególne konkursy. No, nie zawsze z dobrym skutkiem, ale są doceniane.
Prowadzę pracownię muzyczno-teatralną. W pracowni tej uczestnicy mają możliwość rozwijania się pod wieloma względami, między innymi ćwiczą wymowę poprzez wcielanie się w różne postaci, uczenie się roli do tekstu, również poprzez taneczne różne zajęcia, wokalne i myślę, że to pozwala im się otwierać na świat i ludzi.
Swoje umiejętności i talenty uczestnicy mikołajskich warsztatów prezentują na licznych przeglądach i konkursach. Sami również organizują coroczny przegląd małych form teatralnych, który w tym roku odbędzie się w maju w hotelu Gołębiewski. Natomiast 23 marca WTZ zapraszają wszystkich zainteresowanych na kiermasz prac wykonanych przez uczestników. Będzie można zakupić piękne obrazy i wyroby z gliny. Uzbierane pieniądze pomogą w organizacji letniego wypoczynku dzieci i młodzieży niepełnosprawnej.